Przygotowania do wyjazdu trwają. To miało działać, nie działa.
Dzisiejszej mszy. Kelner, Gdy Szwejk powrócił do swej rodzimej gromady
Słuchamy książek. Tak, nowa kamera. W dupę z czymś takim. Zauważyliście, że dzisiaj jest najbardziej antykobiecy dzień w historii? Tak jest. Mało, że księżyc przysłonił słońce i na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że to nic strasznego, gdyby nie to, że przecież ten księżyc to on, a to słońce to gwiazda, czyli ona, i on ją wziął i przysłonił obrzydliwie, okrutnie, strasznie, jeden normalnie pentagmenda jedna, a poza tym jeszcze dzisiaj idą topić Marzannę. Nie Marzanna, nie Marzanna, nie Marzanna, nie żadnego tam Marzanna, Marzanna. Marzannę idą topić. Tą, oną, ową, oną. Ja bym się nawet chciał zwrócić normalnie, nawet pewnie to zrobię zaraz, jak tylko dojadę tam, gdzie chcę dojechać. Żeby dojechać, żeby było, że jestem, że byłem. I zwrócić się do prezydentki i premierki i jeszcze innej tamtej organizacji kobiecych, że normalnie, jawnie i w najgorszych warunkach ich prawa są łamane. O, proszę bardzo, tutaj inna łamie prawa. Ja zresztą w sumie też. Powinienem wrzucić kierunkowskaz. Więc antykobiecość kwitnie dzisiaj. Ja nie wiem, co w ogóle na to politycy. Dlaczego parytety nie działają? I gdzie jest partia, na którą ja chętnie zagłosuję, jeśli tylko powstanie przy naszych parytetach? A mianowicie partia stworzona przez Koło Gospodyń Wiejskich. To by była moja ulubiona partia. Chciałem zobaczyć, ilu facetów do takiej partii się zapisze. Partia Gospodyń Wiejskich jako w imię walki o równość naszą i waszą. Z parytetami. Tak jest. To jest kolejna część rozmów o niczym. A ja dzisiaj po raz kolejny nie mam kompletnie czasu, więc nie nagram nic mądrego, bo ogólnie nie mam czasu. A poza tym zauważyłem, patrząc na YouTube'a, którego obserwuję ostatnio dość ostro, że jak się nagra coś mądrego, to nikt nie chce tego oglądać. A im większą pierdołę się puści, im większe głupoty się opowiada, im bardziej się kogoś obraża, albo się go tam coś tam, to w ogóle wszyscy są tak zadowoleni i tak chętni z tego powodu, że ktoś komuś powiedział ty chuju, albo w ogóle mu powiedział, że o ja pierdolę, To ten. Osobiście nie znoszę hejterstwa, ale dzisiaj taki będzie vlog blog. Superman będzie później się ukaże, pojawi, może, nie wiem jeszcze. I o ile się obudzi, na razie śpi, gdyż pracował w nocy, a ja spałem. Gdyż ja sypiam, on pracuje. Taki mamy układ, taki mamy podział ról. Tak to wygląda. Takie są fakty. Także kończę, bo nie wiem, co dalej z tego wyjdzie, bo to jakaś kompletna bzdura to, co gadam. Buziaki.